Hej kochani, dziś zrobimy sobie taki wiosenny, świąteczny makijaż, wprawdzie święta już minęły, ale jakoś nie miałam czasu nagrać przed świętami, wiecie jak jest, wszyscy są zalatani, coś załatwiają. Także dziś pokażę Wam ten makijaż, który Wam się ostatnio tak podobał w filmie, ten taki zielono-żółty. I zwykle takie makijaże są mało twarzowe, jednak ja ostatnio zaczęłam się tak malować właśnie, albo robię sobie tą wersję koralową, albo robię sobie tę wersję zieloną i naprawdę spoko to wygląda, więc dzisiaj sobie to zrobimy, przy okazji przetestujemy sobie kilka nowych produktów. Nowych, nie nowych, różnych. Także zaczynamy, po prostu zrobimy sobie razem make-up. Na twarzy mam już bazę. Mam też tutaj ślady po tincie do ust z Avonu. One są, słuchajcie, tak mocne, że to w ogóle nie chce zejść. Tu w środku ust mega mi jeszcze zostało, mimo że peelingowałam te usta i tak dalej, mega się trzyma. Jest baza na twarzy, nałożymy sobie korektor. Wróciłam do tego korektora z Too Faced Born This Way. Trzeba go dobrze, słuchajcie, przepudrować, bo inaczej się nieładnie waży. I ja mam kolor light, jest naprawdę bardzo jasny. Ok, rozprowadzam go pędzelkiem. Ostatnio coraz mniej używam jajeczek, jakoś mnie wkurza to, że one są takie mokre, jakoś lepiej mi się pracuje z pędzlem. Ale to wiecie, różnie zmienia się z czasem. W ogóle nie lubię nakładać ostatnio produktów palcami jakoś tak. Nie lubię się brudzić. I niestety mnie trochę przed świętami wypryszczyło. Schodzą mi już niedoskonałości, ale miałam takie bomby. Ach, niech mi ktoś powie, że w ciąży jest tylko piękna cera. Nie wierzę po prostu, niemożliwe. Jeśli chodzi o podkład, nałożę dziś CC Cream z Bourjois. Słuchajcie, jeżeli będziecie polować na wyprzedaże w Rossmannie na produkty Bourjois, radzę Wam zwrócić uwagę na ten CC Cream. On naprawdę nieźle kryje, jak na krem CC. Ma bardzo ładny kolor. Ja mam akurat 32 Beige Clair. Nie lubię opakowania, bo z niego się strasznie leje ten produkt. Wolę jednak jak się wyciska, ale tutaj trzeba uważać, żeby nie wyleciało nam zbyt dużo. Ale naprawdę kolor jest przepiękny, bo on jest taki żółtawy i naprawdę nieźle kryje niedoskonałości. Dzisiaj nie chcę mieć jakiejś dużej maski. Zadziałam sobie tutaj kamuflażem, ale chcę sobie po prostu wyrównać koloryt cery. Widzicie, całkiem nieźle kryje. To jest mój ulubiony drogeryjny krem BB CC. A widziałam, że ostatnio do Rossmanna weszły w ogóle koreańskie kosmetyki. Już się zdziwiłam. Kosztują około stówkę. Nie wiem, czy widzieliście w waszym Rossmannie. Ale tak, zdecydowanie, jeżeli będziecie polowali właśnie na wyprzedażach, no to Healthy Mix oczywiście, jeżeli go lubicie, bo nie każdy też lubi. No i z mojej strony ten. Poleciłam go na poprzednich wyprzedażach mojej przyjaciółce i jest zadowolona. Ja nie wiem, co w nim jest takiego, że on tak ładnie kryje, mimo że jest tylko kremem CC. No wiecie, te drogeryjne kremy BBCC to nie są te prawdziwe, nie działają tak samo. Ale on ma SPF, słuchajcie. 15 wprawdzie, nieduże, ale jakaś tam ochrona przeciwsłoneczna jest. No i nie wiem, kolor mi się bardzo podoba. Nie wiem, czy tu w kamerze nie wydaje się za ciemne, ale na żywo jest naprawdę ok. Teraz kamuflaż użyję sobie Art Deco. Kamuflaż Cream.
Nie wiem niestety, jaki to jest, słuchajcie, kolor. Używam go od jakiegoś czasu. Niestety to opakowanie mnie denerwuje, muszę sobie jakąś kasetkę do tego kupić. I używam do tego takiego pędzelka Glam Brush O22. On jest taki trochę ścięty, trochę płaski, <laughs> trochę zaokrąglony. I właśnie idealnie mi pasuje do korektorów i kamuflaży. Oczywiście możecie też palcem nakładać i tak blendować, ale myślę, że takim pędzelkiem syntetycznym będzie to zdecydowanie wygodniej. W ogóle powiedzcie mi, co sądzicie o takim tagu, żebym go nagrała, o takich kosmetykach trochę zapomnianych. Chyba Lola to ostatnio nagrywała, pozdrawiam Lolę. Że właśnie makijaż kosmetykami takimi no, zapomnianymi, których używałam kilka lat temu na YouTubie. Chyba wrócę do czegoś takiego, no zobaczymy. Może nie jest dzisiaj takie krycie hardkorowe, jak wiecie, jak na przykład Double Wear czy Color Stay, ale daję radę, może być tak bardziej naturalnie. Przypudruję sobie całość pudrem. Redness Solutions, bardzo lubię ten puder, bardzo. Jest, słuchajcie, świetny. On właśnie niweluje czerwone tony, różowe tony, zaczerwienienia. No i pod oczami, nie zapominajcie, bo waży się niestety ten korektor później. Na policzki coś, co też Wam polecam upolować w Rossmannie na przeceniach, Bourjois Poudre Delice. I to jest puder, <laughs> tylko w jakim kolorze? 51. Chyba ten jaśniejszy, wydaje mi się. I to jest pierwsza czekoladka. Słuchajcie, to było dawno przed Too Faced. Dawno przed czekoladą Too Faced. I pachnie delikatnie czekoladowo. Wprawdzie czasem ten zapach wietrzeje. I jest to bronzer zdecydowanie ciepły. Więc jeżeli szukacie zimnego, no to niestety ten właśnie ociepla, on będzie fajny na lato, ale jeżeli boicie się tego efektu pomarańczki, no to raczej szukajcie czegoś bardziej chłodnego. I słuchajcie, rozświetlacz użyję sobie dziś Narsa Albatros. W sumie dziś trochę wracam do tych kosmetyków. Kupiłam go sobie niedawno, dawno go miałam, o tak, dawno temu go miałam. Jest to taki rozświetlacz, który daje, wiecie, jaką poświatę, taką złotawą, żółtawą. Przepiękny. I oni właśnie reklamują go, że on jest idealny do wszystkich cer. Czy do ciemnych skór, czy do jasnych. Wygląda bardzo ciekawie. Piękny kolor. Słuchajcie, ta marka miała rozświetlacze, jak jeszcze rozświetlacze nie były modne, naprawdę. Także troszkę sobie go użyłam. Jeszcze herbatki. Całość utrwalę sobie sprayem i używam ostatnio tego sprayu z Urban Decay Chill, ale chyba wolę ten podstawowy. Ten też jest ok. Co robi taki spray, to zdejmuje pudrowość z twarzy, sprawia, że makijaż cały trzyma się dłużej. Także fajna sprawa. Ok, najpierw trochę jajeczka Elsa. Tu mam akurat ten niebieski, jest ok.
I nałożę sobie produkt do ust. Słuchajcie, znowu chyba nazwę ten film jednak, co proponuję <laughs> kupić w Rossmannie. Jeżeli będziecie polować na coś do ust matowego, polecam Wam serdecznie tę pomadkę. Używam ją ostatnio. Właśnie do tego zielonego makijażu używałam i pytaliście, co mam ostatnio na ustach. Cudo, po prostu cudo. To jest Revlon Ultra HD Matte Lip Color. To jest taki matowy bardziej krem niż płynna pomadka. I mam ją w kolorze... Mam ją w kolorze chyba Seduction. Wydaje mi się, że to jest Seduction. Chyba tak. 630 HD Seduction. Może i tak. W każdym razie taki jasny róż. No coś cudownego. Aplikator, jak widzicie, taki wgłębiony. I rozprowadza się jak bajka. I tak pięknie rozmywa usta. Nie daje takich wyraźnych konturów. Po prostu smakuje i pachnie waniliowo, ale tak świątecznie bardziej. Nie wiem, jak to powiedzieć. Taki ma zapach jakiegoś takiego, nie wiem, waniliowego ciasta, można nawet stwierdzić. Najpierw sobie nałożę to na usta, bo tak się nie mogę <laughs> napatrzeć na ten kolor, że niech sobie tutaj siedzi na ustach. Nie jest to jakaś mega trwała pomadka, ale jest matowa. Jest taki matowy krem właśnie. Pamiętacie, kiedyś Manhattan miał właśnie te lip creamy, chyba jako pierwsza marka. I wszyscy na ich punkcie wariowali. To jest coś bardzo podobnego. Piękny kolor. No cudo po prostu. Okej, no i teraz baza pod cienie. Dziś użyję sobie Avonu. Baza w kolorze Light Beige. Z tą bazą jest tak, że trzeba ją bardzo dokładnie rozsmarować, bo ona niestety, ale potrafi się ważyć, znaczy cienie potrafi nam zważyć, jeżeli właśnie gdzieś będzie jej nałożone za dużo. Ok, jeśli chodzi o makijaż oczu, bo dziś będziemy sobie robić właśnie te zielonkawe oczy, to co ostatnio Wam się tak podobało. Użyję palety Full Spectrum z Urban Decay. Nie wiem, czy ją już Wam pokazywałam, ale paleta ma przepiękne kolory. Zaraz Wam pokażę, czy można to, zaraz Wam powiem, czy można to zastąpić. Paleta wygląda tak i naprawdę robi wrażenie, bo wygląda troszeczkę tak jak, kojarzycie pastele do malowania <laughs> dla artystów? Coś w stylu jak pastele lub jak jakieś takie farbki. Naprawdę można tym wyczarować różne kolorowe makijaże, jeżeli lubicie oczywiście kolorowe makijaże. I dziś właśnie będę używać sobie tych zielonkawych odcieni tutaj na dole. Właśnie z nich czarowałam ostatnio ten makijaż z tych trzech. Goldmine, czyli taki żółtawy, złoty, Mean, <laughs> złośliwy, czyli ten zielony, Hatter, kapelusznik i coś tutaj ciemniejszego też sobie pewnie dodamy. Natomiast wezmę sobie jeszcze jakiś taki neutralny cień, ale tutaj naprawdę dowolny neutralny. Wezmę sobie akurat paletę Too Faced tą Natural Matte i użyję sobie odrobinę takiego cielistego jakiegoś koloru tutaj w załamanie, żeby mieć fajną podstawę. Uważam, że pod takie kolory wyraźne warto sobie właśnie zrobić jakiś taki podkład. Może to być ciemny, ciemny, tak jeżeli chcecie naprawdę mieć mega wyraźny ten makijaż. Jeżeli robicie na przykład makijaż czerwony czy taki burgundowy, warto sobie zrobić ciemny podkład, natomiast tutaj robię sobie teraz jasny, bo będzie to mimo wszystko makijaż w miarę jasny. Teraz wezmę sobie taki puchaty, ale bardziej płaski pędzelek i nałożę sobie właśnie ten Gold Mine w wewnętrzny kącik. On się trochę sypie niestety ten cień, niestety te cienie z Urban Decay się odrobinę sypią. I nakładam go dosłownie tutaj wewnątrz. I teraz użyję sobie tego cienia Min i on idzie na większość powieki, tym samym pędzelkiem, tylko drugą stroną po prostu. On jest taki żółto-zielony, taka limonka można powiedzieć. O. No a praktycznie całą ruchomą powiekę bez jakiegoś tam przykładania się. I teraz mam różne sposoby na wykończenie tego makijażu w zewnętrznym kąciku. Możemy sobie użyć właśnie tej mocnej zieleni, a możemy też użyć sobie oliwki. Dziś użyję tej mocniejszej zieleni. O tutaj, tak trochę, tylko tutaj w ten zewnętrzny kącik. I zaraz to rozetrę. Natomiast też możecie użyć oliwki, jeżeli nie chcecie mieć właśnie mega takiego kolorowego, zielonego makijażu, ale bardziej stonowany. Takie plamki sobie zrobiłam, ale można sobie użyć czegoś ciemniejszego. Mam tutaj też ten 100. Przyciemnić jeszcze bardziej zewnętrzny kącik, właśnie na zielono. Ciemnozielony akurat. Cienie są mocno napigmentowane, ale faktycznie się mega sypią. A teraz jeżeli chodzi o zamienniki tych właśnie limonkowych cieni, to słuchajcie, jest taka paleta w Inglocie, paleta właśnie żółto, taka limonkowo-zielona i ja ją używałam już jak byłam w liceum, ona chyba nadal jest. Jeżeli jej nie ma, to na pewno w Inglocie <laughs> znajdziecie takie połączenie kolorów, bo możecie sobie same skomponować właśnie taką paletkę. Natomiast na pewno istnieje. Wydaje mi się, że powinna być taka trójeczka i efekt daje bardzo podobny, więc jest to tańsze rozwiązanie niż Urban Decay. Nie mam jej tu pod ręką, bo bym ją użyła, ale wydaje mi się, że właśnie jest w sklepie. Także spokojnie możecie polować na Inglota, jeżeli nie chcecie kupować takiej palety od razu droższej. Słuchajcie, moje ostatnie odkrycie do oczu, do kresek, to jest liner z The Balm, nazywa się Schwing i jest to Black Liquid Eyeliner. Zupełnie, słuchajcie, matowy. Uwielbiam po prostu. Śmieszne opakowanie. Takie tutaj z takimi paniami, co się patrzą na tyłek pana, jak to w The Balm. I aplikator teoretycznie mi się nie powinien podobać, bo jest to patyk, ale jest dosyć miękkim patykiem. I słuchajcie, tak szybko zastyga, że trzeba w miarę szybko się tym malować. Jest bardzo mokry, więc też po prostu zależy, co lubicie, no. Widzicie, już tutaj te cienie się troszeczkę osypały. No niestety tak to jest Urban Decay. Niestety te cienie, powiem wam, trochę się skiepściły ostatnimi czasy. Wydaje mi się, że kiedyś były lepsze, a może mi się tylko wydaje, jakoś się przyzwyczaiłam już do Too Faced. Wiecie, czego nie lubię w płynnych linerach, że jakby jak maluję, to ta kreska nie jest taka równa, bo zatrzymuje mi się na marszczeniu oka. No tak błyskawicznie zastyga, że już jest matowa ta krecha. Zaraz wam pokażę z bliska. A dziś niestety idealnie równo nie <laughs> będzie z tego, co widzę. Wiecie, raz jest dzień dobry do kresek, a raz nie. Okej, zrobię drugą poza kamerą, bo dzisiaj jest mi <laughs> naprawdę trudno z tymi krechami. Okej, teraz może rzęsy. Słuchajcie, ostatnio sobie przyklejałam takie połóweczki i wszyscy mi pisaliście, w końcu nie masz tych sztucznych, obrzydliwych rzęs. A ja i tak miałam sztuczne rzęsy.
No jasne, że to zawsze daje efekt ładniejszego oka. I mówię Wam, że przy takich kolorowych makijażach ja zauważam, że właśnie jak dodam sztuczne rzęsy, bo przy dziennych to różnie bywa, ale właśnie jak dodam do tych kolorowych, to jeszcze bardziej to dopełnia to oko. No bo to oko jednak jest mocniej zaznaczone, jest wyraźniejsze i rzeczywiście ten efekt jest jeszcze ładniejszy, jak się doda właśnie chociażby kępki lub kilka sztucznych rzęsek. Używam teraz czarnego kleju, bo inny gdzieś <laughs> zawieruszyłam, a powiem Wam, że nie znoszę czarnego kleju, bo robi ślady, więc używam go tylko właśnie do tych takich krótszych rzęs, do takich połóweczek, bo jak używam go do pełnych, to zawsze mi wymarzę powieka, tego nienawidzę i nie da się tego <laughs> później zmyć. A połówki się o wiele łatwiej nakleja tutaj przy samej nasadzie. O. I dają właśnie ładny efekt, mimo że nie jest przesadzony. Tu mamy ten zewnętrzny kącik wyraźnie wydłużony, właśnie szczególnie jak mamy kreski. No podoba mi się ten efekt naprawdę. Wszelkie wyjścia, śluby, nawet jeżeli się boicie sztucznych rzęs, to połóweczki można <laughs> sobie zafundować. I o wiele szybciej mi się je przykleja niż pełne rzęsy. Zawsze mam problem z wewnętrznym jednak kącikiem. Ale mam zamiar sobie teraz w ogóle przedłużyć rzęsy przed wyjazdem na urlop. Jednak jest to wygodniejsze na wyjazdach. Jeżeli chcecie jeszcze przyciemnić sobie przy nasadzie rzęs, jeżeli coś Wam jeszcze prześwituje, widać klej, to wystarczy sobie przejechać. I tusz do rzęs to będzie ten, którego ostatnio używam. I jest naprawdę spoko. Jeżeli go traficie na przecenie, kupcie na przecenie. Ja bym go nie kupiła w cenie regularnej, bo jest dosyć drogi. To jest właśnie Volume Reveal z Bourjois. Także też jak traficie na przecenie w Rossmannie, możecie śmiało go kupować, jeżeli lubicie silikonowe szczotki, takie duże. I zawsze tuszuję rzęsy przy sztucznych, bo trzeba je razem skleić i żeby to wyglądało troszkę bardziej naturalnie. I teraz brwi. Prosiliście mnie o test pomady Wibo. Mam w kolorze Soft Brown, także teraz sobie ją razem nałożymy. Wezmę sobie ścięty pędzelek. Pomada jest dość rzadka, nie wiem, czy ona później zgęstnieje, czy nie. Używam ją już kilka razy i mam troszkę mieszane uczucia właśnie co do tego koloru, bo jest bardzo ciemny. Nie pamiętam, dlaczego nie używam jaśniejszego. Czy to jest najjaśniejszy? Już nie pamiętam, dlaczego właśnie mam ten. Jest bardzo rzadki, mocno pigmentowana, więc to jest plus. Natomiast trzeba ją bardzo delikatnie, tak lekko nakładać, bo jak widzicie, <laughs> już mam mocny efekt. Dopiero troszkę nałożyłam, więc naprawdę lekką ręką. Natomiast jeżeli chodzi o jakość, no niestety nie zastąpi nam Anastazji. Jeżeli chodzi o zastąpienie Anastazji, to będzie to pomada z Freedom, równie tania. Polecam Wam serdecznie. I ta z Wibo zauważyłam, że lekko się świeci, tak z bliska świeci się właśnie na skórze. Jakby widać, że mamy jakiś taki produkt. No jest spoko, jest tańszą alternatywą, ale mówię, trzeba uważać przy używaniu, żeby nie przesadzić. Okej, ale wygląda ogólnie dobrze, tylko mówię, jest dosyć ciemna. Uważajcie na to blondynki. Także jeżeli macie blond włosy i się nastawiacie na Coś jaśniejszego, to wydaje mi się, że ona będzie za ciemna. Nie pamiętam, czy jest jaśniejszy kolor, czy nie. Jeżeli coś wiecie, to dajcie mi znać. Oczywiście polecam Wam też produkty do brwi L'Oreal. Robiłam Wam o tym osobny film, też Wam podlinkuję na dole. Tam znajdziecie spory wybór produktów. No myślę, że w ogóle warto coś polować na takie droższe rzeczy właśnie na wyprzedażach. Koniecznie zwróćcie uwagę na te pomadki do ust, te z Color Stay, z Revlona. No i mam nadzieję, że Wam coś tutaj dziś podpowiedziałam. Wiem, że ten makijaż nie jest taki w 100% kryjący, wiem, że mi tutaj jeszcze te niedoskonałości gdzieś tam prześwitują, ale wiecie co, czasem są takie dni, gdzie nie chcę robić sobie takiej mocnej maski. Mogłabym oczywiście nałożyć sobie double wear, <laughs> jakiś taki mocno kryjący i wyglądałoby to jeszcze lepiej, ale mówię, dziś totalnie na luzie, nie chcę właśnie mocnego, mocnego makijażu, więc postawiłam na taki bardziej naturalny i tyle. Chcieliście zobaczyć właśnie, jak robię to zielone oko, więc stwierdziłam, że Wam pokażę w osobnym filmie. Kochani, dajcie znać, co Wy będziecie kupować na przecenach w Rossmannie, jakie macie plany zakupowe. Wydaje mi się, że w tym roku kategorie są pomieszane, ale też wiem, że jak się ściągnie aplikację, to będzie troszkę, parę procent jeszcze taniej. Dajcie mi znać, czy lubicie zielony makijaż, czy to już jest dla Was za dużo i czy to jest przesada. Ja czasem lubię. Czasem lubię, jest to coś innego i wyglądać tak dosyć świeżo wiosennie, także jeżeli Wam się podobało, to możecie go śmiało wypróbować. No i to tyle w dzisiejszym filmie. Dajcie kciuki do góry. Pa, pa!